Cześć kochani! Witam Was na zajęciach z rzeźby i ceramiki z grupy średnio zaawansowanej i zaawansowanej. Dzisiaj będziemy robić rzeźbę z drutu i z rajstop. No i do tego potrzebne nam będą takie elementy jak klocek, kombinerki, drut, klej, wkrętarka i wiertło, pędzle. I oczywiście grunt, tak? To tak mniej więcej. Wszystko Wam opiszę w linku. Dobrze. Zaczynamy od tego, że no, mamy tutaj klocek drewna. Ja mam jakiś, nie wiem, od łóżka noga to jest. Dobra, skorzystam z niej. No i musimy wywiercić dziury, aby jakby zamocować tutaj ten drucik, tak? Drucik musi być w miarę miękki. No dobra, no to dajemy. Wiercić dziury możecie albo w asyście rodziców, albo poproście, aby wywiercił Wam to jeden z rodziców. Na zajęciach zwykle robię to ja, albo tak, albo Wam asystuję. Musimy sobie dać radę teraz sami. Dobrze. Mam cztery dziury, a nawet pięć, no ale ta jest nieważna. Nie będzie jej widać. Wleję trochę kleju. A co tam? No i dobra. Wyciągam sobie drucik. Dobrze, żebyście mieli taki drut. Generalnie bardzo fajne rzeczy robiliśmy zawsze, zawsze z tego drutu. I no, przydaje się przez cały rok.
Pamiętacie Oliwiera? Piękne ptaki z drutu, z siatki. No i dobra. Nie wiem, czy to nie będzie za duże. No ale cóż. Tutaj sobie montuję. I tutaj. Nie miałam takiego wiertła jak ten drucik. Miałam albo za małe, albo kurczę, trochę za duże. Ale działa. No i jeszcze jeden. No ja mam, ja mam akurat do metalu cęgi i kombinerki, ale wystarczą kombinerki. Później mogą się przydać przy wyginaniu tego drucika. Yy, aha, rajstopy też. Ok, mamy te druciki i teraz na takie wyprostowane druty naciągniemy sobie rajstopy. Tak dosyć porządnie, żeby były tak naciągnięte, naciągnięte. Naciągamy sobie to też na ten klocek, żeby ładnie to nam się wszystko połączyło, żeby później ta kompozycja była zwarta. No i dobrze, jak już mamy to naciągnięte, to teraz formujemy sobie tą naszą rzeźbę, tak? I tu możemy sobie pięknie wyginać w przestrzeni, w każdą stronę, e, zawijać, robić różne takie, no naprawdę wygibasy. No tutaj muszę naciągnąć lepiej. O.
Najlepsze jest to, że z tym, z tym nadawaniem kształtu to możecie się bawić godzinami właściwie i wymyślać, jak to mogłoby być. No dobrze, powiedzmy, że to taki kształt jest. No to co, teraz bierzemy yy, grunt albo farbę emulsyjną, jeżeli macie w domu, ale taki grunt też uważam, że powinniście, yy, no, powinniście mieć, bo rzeczywiście tak jak malujemy nawet butelki, tak malowaliśmy, czy cokolwiek, czy cokolwiek, wystarczy dodać do tego gruntu trochę mm, jakiegoś pigmentu i, i, i mamy bardzo taką farbę, która się trzyma i szkła i wszystkiego. Teraz będziemy malować na przykład te rajstopy też, też tym gruntem. No i to trochę potrwa, słuchajcie, zanim ja to wszystko zrobię. Wychodzi dużo farby. Tak wygląda ta rzeźba po dwukrotnym zagruntowaniu i wysuszeniu. Przydałoby się jeszcze raz, ale nie chce mi się. Mnie zajęło to około godziny czasu. Myślę, że Wam znacznie więcej. Rękawiczki oczywiście obowiązkowe. Ja mimo rękawiczek zdjęłam, żeby nie pobrudzić suszarki, i tak mam całe białe ręce. No i to jest ten pierwszy etap zrobienia tej rzeźby, na który tam przeznaczyłam przynajmniej trzy godziny. Bo jeżeli ja malowałam godzinę, to wiem, że Wam to przynajmniej dwa razy więcej czasu zajmie. Więc to nie jest taka praca na jedne zajęcia, na półtorej godziny pach i zrobicie. Nie, to jest ta jedna z tych niewielu prac, które rzeczywiście zajmują troszeczkę więcej czasu. No dobrze, mamy to zagruntowane i możemy sobie robić z tym, co chcemy. Możemy wejść na to farbami akrylowymi, wzory jakie chcemy. Ja sobie wymyśliłam, że będzie to oczywiście w moje ukochane kolory fluorescencyjne i może do tego dodam ciapki czarne. Zobaczymy. Dobra, zaczynam od najjaśniejszego, tak? Pamiętamy, że zaczynamy zawsze od najjaśniejszego. Założę sobie rękawiczki. O, teraz mi zostały jeszcze takie, bo tamte to już w ogóle są całe białe.
Dobrze, odłożę linijkę, odłożę suszarkę, bo będzie zaraz wszystko, wszystko super niedoschnięta gdzieniegdzie jest ta farba, także ja to robię sprayami. Wy ym, możecie to zrobić zupełnie pędzelkiem, tak? Czyli tak jak, tak jak ten grunt zaczęłam. Ale będzie odlot. Oczywiście możecie zrobić czarno-białe ten, e, tą rzeźbę. No, co tam wam w duszy gra. Ja stwierdziłam, że i tak ona jest taka kosmiczna, więc spoko. Zresztą zawsze można ją przemalować, tak? Taki wypadek tutaj, że była dziura w tej rajstopie, więc y, wycięłam sobie kawałek y, z innej rajstopy, po prostu y, przykleiłam na ten grunt. Nawet nie naklejam, możecie też klejem to zrobić, będzie może lepiej. Ok, już jest w ogóle czarodziejskie, ale jeszcze róż. Nie ma to jak. Au, przykleiła się. Co oznacza, że dobrze by ją tą rzeźbę trzymać na jakimś ruchomym spodku, żeby można ją obracać. To są takie, mm, te duplicolor, te spraye są całkiem niezłe, nie śmierdzą tak straszliwie, jak na przykład spraye do samochodu. Także jakkolwiek nie polecam Wam, no bo tutaj jest wentylacja i tu rzeczywiście szybko się wentylują te spraye i mam takie możliwości, żeby tutaj taką pracę wykonać. Natomiast no, obawiam się, że wy będziecie robić tę pracę w domu. No to w domu jest taki problem, że wszystko może być w sprayu i jest trujący, a na dworze jest taki problem, że rozwiewa go wiatr, szczególnie przy tej pogodzie, co teraz mamy. Dobra, to podoba mi się, ok.
Dobra, i teraz brakuje mi jakiegoś takiego mocnego kontrastu. To ym, zrobimy czarne kropki. Ale tak myślałam farbą, ale w zasadzie dlaczego nie mazakiem? Będzie szybciej, nie? Dobra, to musimy wy-, musi to wyschnąć. To popsuje mazak. I tak się kończy yy, nasza praca z tematem rzeźba z drutu i rajstop. W końcu te kropki pomalowałam farbą czarną, mazakiem nie wychodziły fajnie. Yy, nie wiem, wydaje mi się, że ta rzeźba jest jadowita. Tak, takie podstawowe, <laughs> podstawowe słowo to jadowita. Yy, wydaje mi się, że wygląda ona z jakiej, jak z jakiejś, jakiegoś koralowca z kosmosu. No i fajnie, no i jest coś w naszym otoczeniu, coś zupełnie innego, co sami możecie wykreować. Zapraszam do tej zabawy. Podzielcie sobie to na trzy etapy, czyli montowanie, to jest pierwszy etap, później gruntowanie, a później dopiero malowanie, a najlepiej jeszcze na koniec wykończenie, tak jak ja tymi kropkami, bo powiem Wam, że do, do tego nagrania chciałam zrobić to wszystko od razu i jestem dosyć zmęczona mm, tą pracą. To od razu mówię, to nie będzie taki, taki krótki proces, to troszeczkę musi potrwać, żeby to fajnie wyszło. No dobrze, to na razie tyle. No i mam nadzieję, że ktoś zrobi tą pracę i prześle mi zdjęcie. Bardzo ciekawa jestem efektów Waszych prac. Do zobaczenia, cześć.